I proszę zobaczyć, jaka wyrównana stawka, jak to ładnie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie ładnie wyglądało na ostatnich metrach. Dwa okrążenia, każde 400 metrów. A w skoku dal Chorowska 6,50 w pierwszej kolejce, drugi spalony, a teraz zobaczymy, jaki rezultat. Tym razem 6,16. I prosimy o doping, prosimy o brawa. Naprawdę jest to czołówka krajowa. Najlepsze zawodniczki w kraju. Numer 700 na prowadzeniu. 708 zawodniczka. Minuta 2, naprawdę bardzo szybki bieg, ale bardzo szybki bieg. Prowadząca zawodniczka, która miała zadanie poprowadzić to tempo, za chwilę opuści bieżnię. A teraz już do mety. Zostało 300 metrów. Niestety z oddali tylko rozróżniamy zawodniczkę Rugierskiego Klubu Sportowego, która zacięcie walczy o drugą pozycję niestety. Traci ją. Ale jeszcze cztery zawodniczki z możliwością wygrania tego biegu. Tam trenerzy z 200 metrów przed metą, tam dopingują swoje zawodniczki. I czy padnie dzisiaj dobry rezultat?
Dawaj, Klaudia!
I ostatnia prosta! Ostatnia prosta!
Dawaj, Klaudia!
I z trzeciej pozycji atak! 2:06.00.